Raz. I dwa.
Blaze strzelił.
O kur...
Ty, nagraj to, nagraj to, kurwa.
Tak z zaskoczenia musisz.
No
Tak nie będzie się spodziewał. O kur...
Dawaj, ja ja cię podsadzam, ja cię podsadzam, dawaj, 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 dawaj.
Tego to ja się nie spodziewałem.
Spodziewał się.
Ale ty jesteś kurwa głupi. Poszło okno.
O kurwa, się boję,
Na pełnej, pikuj, na pełnej, bo tam będzie.
Szmato jebana.
Fajnie, że wszedł, no.
Pikujesz Filip okno?
Ta, no.
Ja ci flashuję, stary.
<laughs> Nie wątpię.
Nie, dobrze jest, dobrze jest. Dawaj, pikuj, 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 pikuj. No kurwa. Okno? <laughs> Dawaj. <laughs> Dawaj.
Dawaj.
Pałac sobie
Ja ci tak nienawidzę.
Jebnij mu. Ty kurwa.
Ale mu jebnął.
Ale mu zajebał.
Kurwa, nie dostał?
Spal okno.
Nie.
Ja ci one way'a daję, Filip, do okna. No. Dawaj, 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 dawaj. No. Gotuj. No nie puści. Smokujcie okno.
Co ty robisz?
Prawe paczki. No lewe paczki, kurwa, nie pomagasz mi z tego okna w ogóle.
No smoka mam na piździe, kurwa.
Oj, shorta.
Dawaj Rambusta.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No, przed drzwi.
O kurwa. Ej, dawajcie wszyscy, kurwa, skaczecie, chodź.
Dawaj, ja pierwszy, stary, z paczki.
No dawaj.
Ja drugi.
Ja już po drugiej stronie jestem, stary.
A, Czekaj, czekaj, chodź, chodź, chodź.
On musi, on musi cię
Na drugi skok, na drugi skok. Raz i dwa, skacz. Co ty odpierdoliłeś?
Ja,
Ja pierdolę.
Nie no. Minus. Minus. No kurwa.
Ej kurwa. A!
A? A ponoć. Flashuję. Przejmuję, przejmuję. Nie ma. Fake info, kurwa, umysłne przeszkadzanie.
Robi kurwa kałach z Valoranta, nie?
Ty, kurwa, Valorant. Sprawdź, czy cię nie ma na generalnym dwa. Eee, przerzuć.
Nie ma go, jest na generalnym jeden.
No i kurwa Byłem na generalnym jeden, nie?
Rzeczywiście.
To zobacz drugi.
O, pierdolę.
Jak to się dzieje? Bo od jakiegoś czasu mam tak, że jak się minimalizuję C S a i wchodzę do niego, to jest lag na początku jakiś kurwa pojebany.
Po jakiś, po jakichś
Nic się nie da zrobić.
O, masz kurwa skalowanie mon- na monitorze odpalone, a nie na karcie graficznej.
Dobra, wypierdalaj, <laughs> rozłącz. Cicho, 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 cicho. Dzięki.
Nie weszło? Kurwa.
U mnie weszło. Dawaj, masz jeden na trzy.
Nie.
U mnie działa.
Czekaj, muszę rękę prze... O kurwa! <laughs> Nie. W dżunglu był, w dżunglu.
Prawej, on w dżungli jest.
Pa, wskakujemy. Tu. Nie ma. Zeskakujemy. <laughs>
Bez sensu, po co skopowałeś? Nie umiesz się bawić.
Jak nob porobiony.
Eee, Majkowski, Majkowski, Majkowski. Trzymaj taba tylko, Majki, nie? Po prostu trzymaj taba, trzymaj taba, nie?
No. No, trzymam, trzymam, no. I co?
Jeszcze trzymaj, jeszcze, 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 jeszcze.
Jeszcze, <laughs> jeszcze, jeszcze z dwie rundy.
Jeszcze, jeszcze.
<laughs>
Czekaj, trzymaj, trzymaj, rozłączcie go, chłopaki, szybko. <laughs>
<laughs>
O.
O.
Jedziemy, dawaj.
Dawaj, Billy.
O kurwa, trzech.
Ja cię flashuję, stary.
Ty. Pizdę sobie te flesze wstęp.
Flashuję ci, Billy.
Pomocy, kurwa. O, starego se zafleszy, kurwa. Billy dziesięć kili otwiera, no way, nie?
Damian pięć zamyka.
Szkoda, że ty mordy nie zamykasz, kurwa.
Przepraszam sobie, Bożydorowi zamyka.
Patera, kurwa.
Ale jemu to każdy zamyka.
Patera, pa.
Ale jedzie, jedzie.
Pa, pa, kurwa, obserwuj.
Fleszuję ci, Damianku, fleszuję ci.
<laughs> Spierdalaj.
Ty jesteś naszym entry, kurwa.
To pa, prawy górny, stary. Prawy górny tylko.
Dawaj, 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 no.
<laughs>
Lecisz, kurwa.
Jest dżungla. Kurwa, stary.
To nie weszło?
No bez kitu.
Dawaj, dawaj, dalej. Leci, kurwa.
Tata, co ty Damian?
No kurwa, no to ty najdem <laughs> będzie rzucasz.
Ja nie wiem, ty głuchy jesteś, kurwa, emerycie.
Dam złapę no.
Dobra, ja daję do okna.
Czemu my tryhardujemy?
Kurwa, nie rzuciłem, czekaj.
A, to jednak nie tryhardujemy.
I dwa.
Blaise strzelił.
O kurwa!
Ej, nagraj to, nagraj to, kurwa.
Schody obite steel. Flashuję.
Dobry flashbench.
Flashbench.
Schody. <laughs> Flash.
Flashbench. Dobry flashbench. Mi się też podobał. Ja mam takie wrażenie, że już nie ma go.
One way'a ci dałem, one way'a ci dałem.
Dzięki.
No i co to ci wychodzi i dostajesz tu way.
Ej, jak on stanął,
<laughs> Co jest?
On jest oparty o ścianę, kurwa, stał dupą, tak.
kurwa, co to było?
Mhm.
Ty, brat się oparł, kurwa, o ścianę.
Damianku.
Słucham.
Ja kupuję ci A W P, ty kupujesz mi M K.
Ale kurwa, układ.
No i dzięki.
<laughs> O tym śmietniku.
Łe!
O kurwa.
Flashuję ci, flashuję ci, flashuję, flashuję.
Jakie autyzmy.
Ale tam poszło dobrze.
One way'a masz.
Dawaj.
Dawaj Rambusta.
Dawaj, dawaj, chodź. Dawaj, dawaj, chodź, chodź, chodź.
Kurwa rampa.
Czekaj, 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 przesuń.
Znowu na
Skakuj, skakuj.
No, dawaj, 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 ja na ciebie, ja na ciebie.
shorta poszedł.
Dawaj, dawaj, no, dawaj.
Dobra, na jeden.
No, na pierwszy.
B są.
Mam pałac.
Kurwa, nie weszło.
Onda.
Mm, obra. Gdzie to jest?
Jeszcze mi, kurwa. Flashuję ci, Majki.
Dobra. Dzięki. Kuchnia. Kuchnię słyszałeś.
Piwo.
No mówię przecież, jak słyszałeś.
Ała, kurwa.
<laughs> Na prawo, na lewo.
Patrz, patrz, patrz. O, nie weszło?
No tu miałeś cyk. A, cyk.
<laughs>
Yeah!
Dobrze, Damian,
Tak to się robi.
Ale zajebał.
wyjebałeś dwa magazynki tylko, ale one tap był.
Patrz, patrz, patrz. Widziałeś?
Uuu.
Damian, to tylko w twojej głowie się działo.
Patrz, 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 patrz. To trzeba skalibrować,
Patrzę.
Słyszeliście, że oni schizofrenię dodali?
nie? Zobacz.
No, Damian ma.
Troszeczkę na dół, o.
No niby może.
I co?
Patrz, patrz, patrz.
I bo się wyjebał.
Po bani. A po bani jest.
<laughs> Dobrze, że skalibrował.
O, okienko, dobra, spokojnie. Patrz, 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 patrz. Troszeczkę na dół, nie?
Pa jak wie.
<laughs>
<laughs> Ja cię bejtował.
No.
Dwóch jest, jeden under, jeden mid.
Bierz A W P, weź A W P. Weź A W P.
Czekaj, czekaj, cztery przesiady.
Harry. Bierz A W P, no bierz A W P, no bierz.
Daj Hariemu, kurwa, gotować frajera Sandera.
On. Under.
Nie, daj mu gotować, stary.
Nie ma Andera.
Pod kon może być, pod kon. Daj mu gotować, spokojnie.
Jeszcze jeden. Dobrze!
O, ale ugotował, o kurwa.
Tak jest.
Który to był mi?
Dostałem golda jeden, kurwa.
Ej, dropik mam.